Na 100% uwierzyłem w dobry adres.
A przedtem?
Bardziej żyłem entuzjazmem Wojtka. Cieszę się, że przyjechałaś.
Ja też. Tęskniłam. Nie, to jest dla mnie za wcześnie. Ja nie chcę kłamać przed sądem.
O czym ty mówisz?
Luka zarzucił, że go zdradziłam, a to nie jest prawda. I tak zostaniesz do rozwodu. Jeśli on zarzuci mi niewierność, to z czystym sumieniem będę mogła mu złorzeczyć.
Ale ja cię pragnę, nie rozumiesz?
Paweł, nie Paweł, błagam cię.
Nie no, to jest jakaś bzdura. Lubisz działać na opak, tak? Ale nie wiesz, że są poza tobą jeszcze inni ludzie i coś czują.